Pismo Święte w sposób wyjątkowy przedstawia nam relację Boga z człowiekiem. Prawdę mówiąc, takie przedstawienie nie jest obecne w żadnej innej religii. W chrześcijaństwie bowiem to Bóg szuka człowieka. To Bóg szuka i odnajduje człowieka, jeśli On pozwala mu się odnaleźć. Dzisiaj w Ewangelii widzimy, jak Jezus powołuje Andrzeja, Szymona, Jakuba, Jana. Zawiązuje się z ni z między nimi pierwsza relacja. Wiemy, że historia tych relacji pomiędzy apostołami a Jezusem będzie dość burzliwa. Będą wzloty, będą upadki, ale tutaj na początku Ewangelii według Świętego Marka widzimy początek wspólnej drogi, zawiązanie tej relacji. Powinniśmy sobie dzisiaj zadać pytanie, czy ja zawiązałem, nawiązałem tą relację z Mistrzem, z Jezusem? To może być trochę dziwne pytanie. Zakładam, że każdy, kto ogląda ten filmik, jest ochrzczony i uważa się za chrześcijanina. Ale czasami może być tak, że my nie podjęliśmy świadomie decyzji. Tak, chcę być, Panie Boże, z Tobą w relacji. Chcę zaryzykować i pójść za Tobą. Nasza historia może będzie różna, będą zloty i upadki, tak, tak jak u apostołów, ale ten pierwszy moment pójścia za Nim, to znaczy moment decyzji musi być. Jeśli jeszcze nie było tego momentu, pomóc się, poproś Pana Boga o, o odwagę, jeśli tylko zechcesz, spróbuj, podejmij to ryzyko, po prostu pójdź za Nim, nawiąż z Nim tą relację.